Wczoraj na Twitterze zorganizowaliśmy tak zwany pokój, czyli publiczną dyskusję z udziałem wybitnego fachowca od migracji i uchodźców profesora Maćka Duszczyka oraz Ady Porowskiej, która na co dzień zarządza ośrodkiem dla osób w kryzysie bezdomności w podwarszawskim Ursusie, a teraz zarządza, organizuje pracę Centrum, chciałoby się powiedzieć, obsługi uchodźców na warszawskim Dworcu Zachodnim. Z tej dyskusji jasno wynika, że sytuacja, która jest trudna, będzie z każdym dniem coraz trudniejsza. Naszym wolontariuszom kończą się ogromne zasoby energii i entuzjazmu. Z drugiej strony, jak słyszymy, w bankach żywności kończą się zapasy żywności. Z trzeciej strony Ukraińcy ciągle nie mają, nie dostają podstawowych informacji o kraju, do którego trafiają, a takie informacje, takie przewodniki powinni dostawać już na granicy państwa polskiego. To ważne, że w środę rozpocznie się oficjalnie eksperyment z nadawaniem Ukraińcom PESEL-i, bo to im da wreszcie dostęp do naszych usług publicznych, ale to rzecz dalece niewystarczająca. Dzisiaj państwo polskie musi zadbać o to, by Ukraińcy nie tylko mieli gdzie przenocować, ale by mieli gdzie żyć. To jest prawdziwy test i próba tego, czy mamy państwo, czy mamy organizację, czy też mamy P R i polityczną propagandę sukcesu. To jest właściwy moment i prawdziwy moment próby. Putin już wie, że on z Ukraińcami, z wolnymi Ukraińcami nie wygra. Dzisiaj próbuje zająć jak największą część terytorium ukraińskiego i wypchnąć jak najwięcej milionów Ukraińców za granicę. On chce nas wszystkich w Europie przestraszyć, chce nas sparaliżować. To się Putinowi nie uda. Ale dziś konieczna jest i bardzo dobra organizacja poszczególnych państw w środku, gotowość do przyjęcia uchodźców, ale też współpraca i relokacja, system relokacji uchodźców między krajami unijnymi. To jest dziś sprawa absolutnie pierwszej potrzeby.